Marcin, jesteśmy po konferencji przed Fame dwanaście. Dzisiaj pierwsza konfrontacja słowna, taka dłuższa pomiędzy tobą a Kasjuszem.
Tak, tak. Ostatnio jakby no nie było w ogóle możliwości, bo dostałem mikrofon na chwilę, gdzie powiedziałem się w miarę rozsądny sposób, a on dostał mikrofon, zaczął mnie wyzywać od, od k***a, no to, e, że tak powiem, nie było szansy skonfrontowania się. Ale za to, co powiedział, yy, wyzywam go na solówkę po gali, oczywiście czysto hipotetycznie, tak? Więc jeżeli będzie miał na tyle jaj, potem ja go pokonam w walce bokserskiej, możemy się zmierzyć w wszechstylowej walce ulicznej. Na zasadach Jacka Moleńskiego.
Na początek tej rozmowy, już analizując to, co się wydarzyło podczas konferencji, mam dla ciebie zadanie, bo to zadanie też zaproponowałem Kasjuszowi. Oglądałeś serial Squid Games, czy nie oglądałeś tego serialu?
<laughs> Oglądałem.
No i okej. I tam grali w gry zawodnicy, przyjmując wyzwania w ciemno.
Tak, tak, tak.
Podpisujesz ten certyfikat w ciemno?
Nie, nie, dole to, na razie.
No, zachowałeś się podobnie jak Kasjusz, czyli nie chciałeś się zgodzić, ale ja ci przedstawię zasady gry. Podczas tego wywiadu nie używasz wulgaryzmów.
Może być, ale od teraz, bo już sporo użyłem.
No, no już powiedziałem, już generalnie trzy, trzy, trzy kulki dostałeś.
Sporo użyłem, sporo użyłem, więc, więc jak możesz komuś y, przybliżyć zasady? W serialu Squid Games najpierw y, przybliżali zasady, a potem grali. Więc, że tak powiem, więc popsułeś to na samym początku już.
Od teraz. Od teraz. Od, a, powiem, a potem powiem ci, jak poszło Kasjuszowi.
Dobrze, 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 od teraz, no.
E, Marcin, czy ci się dzisiaj podobało to, co wydarzyło się podczas konferencji? Czy te dymy, konfrontacja słowna z Kasjuszem zas, zaspokoiła, zaspokoiła twoje oczekiwania, czy coś cię zaskoczyło?
Kutasjuszem, Kutasjuszem. Yy, spodziewałem się po nim niskolotnych dowcipów i docinek i tego to dostałem.
Ale dzisiaj, wiesz, na co ja zwróciłem uwagę? Na to, że byłeś zdecydowanie bardziej ofensywnie nastawiony niż podczas tego face to face. Mam wrażenie, że wtedy trochę zostałeś zaskoczony.
Tak, bo tam było, tak, tak było tylko, wiesz, face to face w ogóle. Yy, możliwe, aczkolwiek spodziewałem się, że on coś głupiego powie, ale to było tylko face to face. Ja yy, w ogóle nie spodziewałem się, że to będą jakieś pytania zadawać, a on do mnie wypalił kurwo. No to co ja mówię? No to ja zrobiłem co?
jeden zero.
Nie, nie, to był cytat. To powiedział do mnie ty, to ja powiedziałem do niego, co ja mam innego zrobić, powiedzieć, nie, to ty jesteś pip. Więc yy, co to była za wymiana słowna? To nie było żadnej wymiany i to było wszystko, tak? On powiedział, że my sobie rozmawiamy z Normanem, tak rozmawialiśmy oczywiście, my tylko udajemy, że się nie lubimy, tak naprawdę się przyjaźnimy. Chodzimy do swoich dzieci i psów na urodziny. A on stał z tym kolegą Lupą. Pan Lupa napisał mi, Marcin, ale my się nie trzymaliśmy za ręce przed chwilą na Instagramie, bo powiedziałem, że się trzymali za ręce, ale stali w takim świetle, że wyglądało, jakby się trzymali za rękę. Więc jeżeli nie trzymaliście za rękę, panie Lupo, przepraszam serdecznie, ale wyglądało, jakby się trzymali. Więc co to jest za głupie gadanie, że my stoimy i gadamy, skoro on to samo robi. Hipokryzja?
No nie wiem, no to zostawimy naszym widzom do, do oceny.
Zostawcie, napiszcie w komentarzach.
Po ostatniej konferencji, po tym jak została ogłoszona twoja walka z Kasjuszem Życińskim, jakie były komentarze i jakie były komentarze i co zasypało twoją skrzynkę?
Kutasjuszem. Zabij knura. Zabij tego knura. Niech zniknie z internetu. Ten C miał... To jest to cytat, przepraszam. Ten C miał zniknąć z internetu i nie zniknął. Ubij knura. Takie komentarze. To jest y, na palcach jednej ręki, bo yy, przeczytałbym inne.
Jeśli chodzi o te przygotowania do tego pojedynku, bo patrząc na to, co dzieje się u ciebie w social mediach, to widać, że do sprawy zaczynasz podchodzić bardzo poważnie. Mam wrażenie, że tak do każdego pojedynku, bo tych treningów i migawek pojawia się u ciebie dosyć sporo, także pięściarskich stricte.
Teraz robię tylko pięściarstwo. Postawiłem, że tak powiem, naprawdę poważne, poważne, na poważne przygotowania. Związałem, że tak powiem, zacząłem współpracę z profesjonalnym trenerem pięściarskim Bartkiem Samulem. Dzięki niemu też miałem okazję, mam okazję trenować z Damianem Jonakiem. Postawiłem wszystko na przygotowanie pięściarskie i, i myślę, że poczyniłem już <laughs> bardzo, bardzo duży progres, chociaż te umiejętności według mnie były i tak były ok, ale teraz naprawdę, naprawdę nieźle to wygląda. Zaczyna to, zaczyna to nieźle wyglądać. Tak naprawdę, żeby zostać pięściarzem, no nigdy tak naprawdę nie będę mógł się nazwać. Ja jestem y, zawodnikiem wszechstylowej walki wręcz gladiatorem. Na każdych zasadach mogę się bić.
A patrząc na...
Będę kciuki, zapasy na kciuki, bo jakaś taka głupia gra. Nie, nie będziemy.
Byś przegrał.
Możliwe, mam kciuk kontuzjowany. Tą rękę, zresztą oba kciuki miałem w zeszłym roku złamane, śródręcza.
Rozmawialiśmy z Kasjuszem. Kasjusz powiedział, że ten pojedynek nie jest Ka- Kasjuszem.
Kasjuszem, Kutasiuszem.
No nie chciałem mówić tego, dlatego wiesz, Kasjusz, Kasjusz, Kasjusz.
Cassius, Cassius Clay, tak? Cassius, Cassius.
Powiedział, że nie jesteś dla niego tak dużą motywacją, jaką był dla niego Norman.
To, to bardzo, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że będzie słabo przygotowany i szybciej polegnie.
Ale ty wierzysz w to, że on...
Ale ja nie wierzę, bo widziałem właśnie, że tam wysłali mi zdjęcia, że z zawodnikami z Gostynia, sporty walki Gostyń. Nie wiem, czy kto był u kogo, bo tak naprawdę on to kto, kto był u kogo, u kogo, tak zaczął mi odpowiadać. Ja mówię, nie wiem, wrzuciliście zdjęcia razem z y, zawodnikami z tamtego klubu, więc myślę, nie znam ani sali tych, ani tych, więc po prostu strzeliłem. No może nie trafiłem, może oni byli u nich, ale trenowali razem, więc myślę, że dość poważnie przychodzi yy, już do tej walki.
Jeśli chodzi o te twoje przygotowania, jeszcze nawiązując do tego, jak prowadzisz teraz swój tryb treningowy, coś cię zaskoczyło w tych przygotowaniach stricte pięściarskich? Coś minus, coś plus?
Wiesz co, no dużym plusem jest to, że jakby nastawiam się tylko na tą jedną płaszczyznę, która no naprawdę no progres jest bardzo szybki w tej, jeżeli wszystko stawiasz na jedną płaszczyznę, tak? Yy, bardzo fajne treningi, właśnie Bartek bardzo fajnie prowadzi, bardzo twardą ręką mnie trzyma, chłopacy na początku się bardzo śmiali, że, że drze się strasznie po mnie, ale że tak powiem, może było mi to potrzebne, bo yy, z większością moich trenerów, że tak powiem, mam bardzo przyjacielskie stosunki i, i może właśnie trzeba twardą ręką czasami. Zresztą myślę, że wyjście ze strefy komfortu każdemu zawodnikowi sportu walki wychodzi na korzyść. I ja to zrobiłem dwukrotnie, bo przeprowadziłem się teraz na Śląsk, również związałem się z nowym trenerem i, i jestem zadowolony.
A jesteś zadowolony z tego poziomu, który zaprezentowaliście na, na konferencji, z poziomu dymów, czy nie wychodzisz z założenia, że no właśnie do tego nawiązuję?
Nie, poziom był bardzo nisko, ale, ale tego ludzie chcą. A ja jestem showmanem.
Dajesz ludziom to, czego chcą, a czy nie gryzie się to z etosem w jakikolwiek sposób e, wojownika i ze światem sportu?
Ale ja jestem gladiatorem, ja jestem gladiatorem, nie jestem samurajem.
Jestem gladiatorem. Tam walczyli za kurwa kromkę chleba.
Bez, bez tej...
Przegrałem przez zabawę, kurwa, przepraszam. <laughs>
No to musimy skończyć, bo jak przegrałeś zabawę, to kończymy. Nie ma, nie ma, nie ma sensu.
W ogóle, w ogóle, wy, w ogóle wymiana, ta rozmowa, bo przepraszam, ja wiem, że wiele osób może się oburzać tym, że ktoś przeklina, ale po prostu w ten sposób mówię, yy, jak jestem, zresztą rozmawialiśmy wielokrotnie prywatnie i, i no, przepraszam, no taki jestem, wulgarnym gnojkiem.
Człowiek nie potrafi przez, przestrzegać zasad. Wiesz, jak było w Skill Games. No, przekroczysz regulamin, złamiesz zasady i żegnasz się z grą.
Wiesz, powiem, życie to nie jest film, chciałem ci powiedzieć. Życie to nie jest film, żegnam.
Ja też ciebie żegnam.
Nie ma miękkiej gry.
Gromda.
Gromda.
<laughs> Tyle, Marcin Wrzosek, dziękujemy bardzo.
<laughs> Sam piątek, cześć.